Są pewne tematy, które dla niektórych osób są tak istotne, że będziemy się spierali o to, nawet że dojdziemy do krzyku albo się pobijemy. Polityka jest takim tematem. Czasem sport, piłka nożna jest takim tematem.
Nawet więcej. Czasem to jest temat taki, że ważniejszy jest dla ciebie wynik dyskusji na ten temat niż twoja relacja z daną osobą.
Tak.
Moi rodzice mieli kiedyś takich znajomych, z którymi się pokłócili o politykę i przestali się zadawać ze sobą.
Moi tak samo. Nie, niesamowite, prawda? A wyobraź sobie, jakbyśmy my dyskutowali i ty byś mi powiedział, Szekspira lubię najbardziej. Ja bym ci powiedział, Szekspir to jest nic w porównaniu do Dostojewskiego i byśmy się bić zaczęli. <laughs>
No to by było całkiem śmieszne.
Tak.
Ale nie wiem, coś musi być w tych tematach takich właśnie jak polityka, piłka nożna czy sport.
Mhm.
Co się łączy? Może to być coś takiego, że to są tematy, które nasz mózg przetwarza na coraz bardziej jaszczurczych tam segmentach, nie wiem.
Tak.
Po prostu im bardziej dinozaurzy obwód ci wchodzi jak z piłką nożną, to no nie wiem, to moja teoria, ale może to dlatego, chociaż polityka polityka chyba nie jest takim tematem gadzim, ale może być tak dlatego, że dla z jakiegoś powodu dla dużej części osób ich poglądy polityczne są czymś bliskim centrum ich tożsamości i kiedy czujesz, że to jest zagrożone, to włącza ci się w mózgu alarm, wszystkie ręce na pokład, wyłączają się wszystkie systemy, włącza się fight or flight.
Mhm. U, tak. Mhm. Tak, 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 tak.
Ale dlaczego uczynić z tak, tak integralnego aspektu do twojego bytu politykę? No nie wiem.
Czemu wywyższyć? No właśnie. Mam dyskomfort z tym duży. Pamiętam, jak się rzadko kiedy, o może powiem to by tak, w środowisku akademickim, w którym przebywamy dużo, nie zauważyłem, żeby osoby w taki sposób reagowały nigdy. Tymczasem widzę w telewizji tak gadające głowy, które się przekrzykują nawzajem i myślę, czy wy nie macie nic lepszego w życiu do robienia? Czy nie możecie pójść do pracy, książki poczytać, dzieci wychować, czy cokolwiek wartościowego dla społeczeństwa? Nie, oni krzyczą na siebie, że ty, pani jest głupia, nie, to pan jest głupi, nie, to pani jest głupia. I tak w kółko.
Ja też się czasem nad tym zastanawiałem, bo to jest opinia dosyć odważna, może kontrowersyjna, ale której nie ukrywam, że moim zdaniem większość polityków jest do niczego.
Dawaj.
Są kompletnie niekompetentni, niegodni najmniejszego strzępka zaufania. Prędzej podpisałbym cyr, jak to się mówi, cyrku, cyrograf z diabłem, niż zaufał jakiemuś ich słowu.
Cyrograf? Na to samo wychodzi.
Ale Jeśli już uznamy, że mam rację, powiedzmy, że tutaj, niech, że uznajmy to za pewnik, na potrzeby <laughs> mojego tutaj argumentu, to dlaczego tak jest?
Dobrze, dobrze.
Bo ja widzę kilka możliwości. Albo dlatego, że jest coś takiego w polityce, albo w naszej obecnej scenie politycznej, co bardzo skutecznie zniechęca wszelkich wartościowych ludzi. W ogóle trochę tutaj tak dygresję mam zrobię. Kiedyś myślałem, że nie ma takich wartościowych ludzi prawie na świecie. Potem na przykład zacząłem oglądać podcasty Lexa Fridmana i aż byłem zdziwiony.
Mm.
Taka rzesza dosłownie ludzi, którzy są naprawdę super, mega wartościowi, wspaniali, bardzo ciekawi słuchać, co mają do powiedzenia.
Tak.
I ja nie miałem o tym pojęcia. I pomyślałem sobie, no gdzie ci wszyscy ludzie byli? Więc może po prostu jest coś w polityce, co ich bardzo skutecznie zniechęca. Albo druga teoria, którą widzę, to że do polityki idą wartościowi ludzie, jacyś ludzie z ideami, z własnymi przemyśleniami, których potem coś w naszym systemie politycznym bardzo skutecznie zabija.
Mm. Mhm.
Nie wiem, które gorsze.
To prawda. Oba są bardzo smutne, ale ten drugi jest...
Chyba gorszy, nie wiem.
Chyba tak, chyba tak. Widzisz i tak sobie pomyśl, co taki człowiek ma. Miał jakieś idee szlachetne, ale widzi, jak powoli się gnije jego dusza. Jak kłamać zaczyna.
Można by o tym jakąś sztukę napisać, jakiegoś, jakieś dzieło Szekspira, w którym podchodzi codziennie do lustra, patrzy na siebie, tak jak na przykład, nie wiem, była ta scena, gdzie krew na rękach, to tutaj widzi kogoś, kogo nie poznaje, mimo że dalej to jest on.
Tak. Mhm. Tak.
I ten proces się tak powoli, powoli, powoli dzieje. I na początek może ci się wydaje, że to jest jakieś jedno ustępstwo, albo że zrobiłeś coś z mądrości, inaczej się nie dało i tak dalej. A potem patrzysz w lustro i nie poznajesz osoby, którą widzisz w odbiciu i nagle jesteś jednym z nich, tych polityków, o których wcześniej myślałeś, że prędzej byś podpisał cyrograf z diabłem, niż zaufał ich jednemu słowu.
<laughs> To prawda. Oj, to musi być straszna realizacja. Powiem tobie jedną rzecz, nie? Może się ze mną zgodzisz, może nie. Jak ja byłem młodym i miałem praktycznie zerowe pojęcie o wszystkim. Nic nie wiedziałem, kompletnie nic. Nie byłem w stanie, dajmy na to, popatrzeć na wypowiedź i ocenić, ta wypowiedź jest tożsama z faktami empirycznymi, załóżmy, lub powiedzieć, to są bzdury. Po prostu nie miałem wiedzy. Więc to, w jaki sposób różnicowałem wartościowość wypowiedzi, to była elokwencja osoby, która to mówiła. W cudzysłowie zaorał kogoś tam, albo zmiażdżył, drop mic i tak dalej.
Mm, tak. To są sofiści wszyscy, no nie wszyscy, ale często są to sofiści moim zdaniem. Osoby, które orają.
I może dlatego tak jest, że jeżeli ktoś napisze w tytule zaorał, no to raczej było to takie dosyć, jakby nie wiem, że dyskusja przebiegała w sposób jednostronny, był w niej zdecydowany jakiś łatwy do odróżnienia zwycięzca i przegrany. I osoby, którym zależy na osiągnięciu zwycięstwa lub porażki w dyskusji, to osoby, dla których jest to prawdopodobnie ważniejsze niż dowiedzenie się czegoś, wzbogacenie się, bo gdyby tak nie było, to uznaliby, że to bez sensu i nie ma co do tego dążyć, lepiej po prostu odbyć normalną dyskusję.
To na pewno.
I dlatego uważam, że to często są sofiści. A osoby, którym na tym nie zależy, prowadzą dyskusje, w których na początek nie ma przedstawionych żadnych zasad, ale jak dosłuchasz do końca, to masz wrażenie, że zwycięzców było trzech. Ten, co stał po jednej stronie stołu, ten, co stał po drugiej stronie stołu i ty, że tego słuchałeś.
Oj, tak. Podcasty u Lexa takie są.
O tak.
<laughs>
Chociaż szczerze mówiąc, czasami Lex zapraszał gości, których, no nie powiedziałbym, że miałem nadzieję, że ich zaora, ale że skonfrontuje ich w taki właśnie swój, ten rzetelny, pokorny i jakby szczery sposób z jakimiś trudnymi, obojętne co to by mogło być w przypadku jakiejś osoby, nie wiem, może faktami, może jakimiś pytaniami, może jakimiś sytuacjami.
Mhm.
Na przykład pamiętam ostatnio jego podcast z Kevinem Spaceyem. Bardzo mi się podobało. Nie omijali tematu, który niewątpliwie dla Kevina musiał być bardzo trudny, tego jak go skancelowali.
Tak.
Nie wyobrażam sobie, żeby łatwo było o czymś takim mówić. A pamiętam podcast na przykład z Netanyahu, premierem Izraela, w którym mam wrażenie, że Lex mm, z pewnych dział nie wystrzelił.
Też o tym pomyślałem.
No może to trochę złe porównanie, ale chciałoby się, żeby nie konfrontacyjnie, ale tak szczerze, jak on zwykle, żeby się dowiedzieć.
Tak.
Postawił go przed czymś, zadał mu jakieś pytanie, a czasem tego nie robił, albo czasem może pozwalał Netanyahu kręcić tą swoją włóczkę, tą swoją narrację, która moim zdaniem była nie do końca szczera.
Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.